Administracja Trumpa już otwarcie mówi o tym, że może wykorzystać cła nałożone na inne kraje po to, aby sfinalizować zakup bitcoina. Mówią także o tym, że mogą wykorzystywać inne dowolne przychody państwa po to, aby kupować bitcoina w sposób nieobciążający podatników. O tym była mowa już kilka tygodni temu. A ta informacja tym bardziej mogłaby nam zamieszać w głowach, ponieważ Trump właśnie spotkał się z prezydentem Salwadoru, Nayibem Bukele, którego państwo zalegalizowało bitcoina jako pierwsze. Pytanie zatem, czy Trump znajdzie się pod wpływem Bukele i jego przekonań dotyczących bitcoina. Wielu uważa, że cena bitcoina musi teraz szybować do najwyższych poziomów, ponieważ tak to wyglądało historycznie. Za każdym razem, kiedy kończył się halving, rozpoczynały się masywne wzrosty. Ale pamiętajmy, że tego typu analizy nigdy nie biorą pod uwagę całego kontekstu, a kontekst teraz jest szeroki, m.in. potencjalne cła nakładane na partnerów Stanów Zjednoczonych, choć te cła są tymczasowo zapauzowane. Należy również pamiętać o takich sytuacjach jak upadki tokenów. Token Mantra stracił praktycznie 100% wartości. Nagły spadek wywołał szeroko zakrojoną spekulację na temat potencjalnego rug pulla. Inwestorzy porównują to do incydentów takich jak upadek Luny z 2022. Zespół samego tokena, czyli Mantry, przypisał spadek ceny masowej, wymuszonej likwidacji dużego posiadacza na nieokreślonej giełdzie. Zaprzeczył jakiejkolwiek wewnętrznej roli w spadku ceny. Natomiast jak możemy się domyślać, społeczność jest niezadowolona, to mało powiedziane. Wielu obstawiało inside trading, ale to, na co teraz powinniśmy zwrócić uwagę, to potencjalny wpływ tego krachu na cenę całego rynku kryptowalut, bo w przeszłości były przynajmniej dwie znaczące sytuacje w ostatnich latach, w których bardzo duży token nagle stracił 90% wartości. Rok 2022, listopad, upadek giełdy FTX, a tym samym tokena natywnego tej giełdy, czyli FTT, co pociągnęło spadek bitcoina jeszcze o około 19-20% przez następne 2-3 tygodnie. Natomiast wcześniej upadek stablecoina algorytmicznego i projektu, na którym ten stablecoin algorytmiczny budował swoją wartość, czyli UST budowało wartość na projekcie Luna. Gdy projekt Luna upadł, to był ten moment, to cena bitcoina tąpnęła jeszcze w 2-3 tygodnie około 18-16%. Zatem powstaje pytanie, czy przez następne 2-3 tygodnie cena bitcoina mogłaby tąpnąć również o około 20, może 15%. Taka sytuacja mogłaby spowodować tąpnięcie cenowe do poziomu około 76 tysięcy dolarów ponownie. Z drugiej jednak strony dobrze jest przeanalizować, jak duży projekt upadł w danym momencie. Przykładowo, token FTT w momencie upadku to jego wartość stanowiła około 10% market capu Bitcoina na tamten moment. Natomiast token Luna i UST Ich wartość stanowiło około 5% market capu względem bitcoina. No a teraz mamy token Mantra przy wartości kapitalizacji dużo mniejszej, stanowiącej około 0,4% względem obecnej kapitalizacji bitcoina. W związku z tym impact potencjalnie znacznie, znacznie mniejszy, a zatem możliwy wpływ na rynek średnioterminowy także dużo, dużo mniejszy. Pamiętać należy, że tamte dwie sytuacje wpłynęły na znacznie większą liczbę portfeli, znacznie większą liczbę procentowo inwestorów w stosunku do sytuacji obecnej związanej z upadkiem tokena OM. Oczywiście jak będzie tym razem, będziemy to obserwować. Sytuacja zmienia się dynamicznie. Stopy finansowania na Bitcoinie zaczęły spadać do niższych poziomów, tak jakby inwestorzy uważali, że teraz Bitcoin musi zacząć tracić. Większa przewaga zleceń sprzedażowych na Bitcoinie, mniej zleceń zakupowych. To mogłoby sugerować również odreagowanie Bitcoina, tąpnięcie. Ale jak będzie tym razem? Należy oczywiście analizować to w sposób holistyczny, czyli wypowiedzi, newsy i potencjalne spekulacje również pod nadchodzącą obniżkę stóp procentowych już 18 czerwca z prawdopodobieństwem tej obniżki na poziomie kumulatywnym około 70%. Napiszcie zatem w komentarzach, co teraz rozgrywacie, czy uważacie, że Bitcoin będzie rosnąć, czy uważacie, że dany altcoin jest dobrze rozgrywać i dlaczego. Wbijcie koniecznie na telegramy MaxData, bo tutaj dodajemy regularne podsumowania tych newsów w bullet punktach, a także nagłe, niespodziewane newsy, które się pojawiają po to, żebyście mogli natychmiast je rozgrywać od razu, gdy tylko widzą światło dzienne. Ja Wam życzę udanego dnia, trzymajcie się, pamiętajcie o konieczności zostawienia suba, komentarza i niech hossa będzie z nami. Cześć!